Na ten rok. W większości są to nasiona sprawdzone, aczkolwiek pozwoliłem sobie na kilka eksperymentów w tym roku, w tym sezonie, ale o tym może za chwilę. Na samym początku klasyka, czyli papryka. Zamówiłem mieszankę odmian, ponieważ wiem, że w tym roku będę miał sadzonki papryki od znajomej, więc nie będę specjalnie wysiewać, no ale tak symbolicznie jedną paczuszkę, jeżeli chodzi o mieszankę odmian papryki, sobie wysieję, żeby mieć w ogrodzie paprykę z własnego wysiewu. No i nie przedłużając, sprawdźmy, jakie jeszcze nasiona zamówiłem. Mamy tutaj tak, pietruszkę naciową, kalarepę, pietruszkę korzeniową, kalafior, cebulę wolską. Dalej mamy koper. No, koper to różne rodzaje, akurat koper jeszcze będę oczywiście domawiać, bo to jest rzecz, którą permanentnie dosiewamy w naszych ogrodach. Dalej mamy kapustę głowiastą, jak również rukolę. Co tutaj jeszcze widzę? Widzę też szczaw zwyczajny, widzę też rzepę, widzę melony i arbuzy, rzodkiewkę, no to też dosyć dużo, głównie opolankę polecam, ponieważ to też będę przecież na bieżąco cały czas dosiewać. Sałaty mamy, <clears throat> zobaczmy, lolo, potem mamy jeszcze o, dwa razy lolo, to nawet nie zauważyłem, że dwa razy, a dlaczego w innych opakowaniach? Huh. Nieistotne. Ok. Mamy sałatę, mamy marchew wczesną, jak również i również odmianę późną, jak i wczesną. Dalej mamy oczywiście dynię. Dyni dosyć dużo, bo tego zawsze dużo, mówiąc kolokwialnie, schodzi. Mamy zwyczajną, mamy olbrzymią. O, tutaj co my jeszcze mamy? Czekajcie, zmienię sobie rękę. O, będzie mi łatwiej pokazywać. Astrę. O, zwyczajna żółta, tak to wygląda. Jak jesteśmy przy dyniach, to od razu może ogórki, bo ich trochę też jest. Przeniosę je sobie tutaj, będzie łatwiej. Nie będę się zatrzymywać przy każdej odmianie, bo do tego będą służyć odcinki miesięczne, w których będę opowiadać o wysiewie warzyw. Dzisiaj po prostu pokażę Wam, co trafi do mojego ogródka. Jeżeli chodzi o ogórki, to już jest prawie wszystko. Czekajcie, jeszcze śremski. Ok. I jeszcze dwa. W porządku. Mamy to. Tutaj mówiłem, rzepa, melon, tu mówiliśmy. Dalej mamy buraki. Okrągły i opolski. Okrągły ciemnoczerwony i opolski. Mamy również słoneczniki. Ja je wysieję pomiędzy warzywniakami.